No jest to przede wszystkim jedna z najszybciej rozwijających się branż na świecie. Coraz więcej nawet klubów sportowych wchodzi w esport i jest to po prostu tak nowatorskie. Zresztą patrzę na eventy, co się w Gdyni dzieją, jeśli mówiąc o Katowicach, czy Bostonie, czy Nowym Jorku, Szanghaju, to są już miliony kibiców na całym świecie.
Kiedy tutaj wszedłem, dzisiaj szczególnie już miałem ciarki w porównaniu z tym, co było w zeszłym roku. Ta ilość ludzi, to jak się ludzie bawią, świetnie się tutaj czują, wystarczy się rozejrzeć. No miałem ciarki. To dzisiaj już jak wchodziłem i myślę, że będzie coraz lepiej, bo przed nami naprawdę rewelacyjne mecze. No a kiedy dodatkowo dokłożysz do tego to, że grają polskie ekipy, do samego końca jesteś zachwycony i myślę, że każdy fan sportu z Trójmiasta powinien dzisiaj tu być, a nawet no jednak z całej Polski.
Jest rewelacyjnie, publiczność dopisała, publiczność kibicuje, wcale nie trzeba ich jakoś specjalnie nawet zagrzewać. To widowisko jest po prostu rewelacyjne i widzimy to jak na dłoni. Czekamy na ten mecz, aż się rozstrzygnie, zobaczymy finał. Emocje sięgają zenitu.
Zaprosiłbym ich na pewno na to, żeby zobaczyli, jak to wygląda, bo to nie jest granie w komputer, to jest masa emocji, które towarzyszą takim rozgrywkom i niech pamiętają, że to jest szansa na zbudowanie pomostu właśnie z ich dzieckiem, tak? To jest komunikacja, to są wspólne zainteresowania. Zachęcam do grania z młodymi, zachęcam do tego, aby uczestniczyli faktycznie aktywnie w życiu swoich dzieci i dzielili z nimi te zainteresowania, bo to jest najłatwiejsza droga do komunikacji.
Około miesiąca przed każdym wydarzeniem prowadzimy rekrutację do naszego crew i wtedy można stać się fundamentem tej imprezy, tworząc ją razem z nami już wcześniej, przyjeżdżając tutaj między innymi tydzień wcześniej i pomagając od oprowadzania graczy zagranicznych, po rzeczy czysto techniczne, po pracę na akredytacji, po pomoc przy administracji turnieju.
Czego można się nauczyć przy takiej pracy?
Przede wszystkim, że jeśli ma się chęci, to niezależnie od papierka wykształcenia można osiągnąć bardzo wiele oraz pracy w stresie. <laughs> Pracy w stresie, pracy pod presją czasu. Można się nauczyć tego, że aby takie wydarzenie dwudniowe, na które się pracuje cały rok, ruszyło, wymaga to idealnych mechanizmów, można się nauczyć interakcji międzyludzkich. Wydarzenie skupia, takie jak to, skupia w sobie specjalistów z wielu dziedzin, którzy łączą się w jeden ekosystem, aby tworzyć coś, co pozornie trwa tylko 2 dni, a jednocześnie kumuluje niesamowite emocje i będąc jego częścią, na pewno można zyskiwać wiedzę w tej dziedzinie.
To ostatnie pytanie, czy warto?
Oczywiście, że warto. Nie widać, że warto? Oczywiście, że warto.
Zdecydowanie warto i uważam, że zachęcam wręcz każdego. Tu pewnie powiem jako już osoba starsza, bo już mam to 30 lat, wiem doskonale, jak rodzice często patrzą na tą pasję i zapamiętajmy, że czy oglądanie telewizji, mówi się zajmij się sportem, nie ma, to jest mój ulubiony przykład, nie ma dla mnie zazwyczaj różnicy, czy ktoś ogląda piłkę nożną, czy ogląda Counter Strike'a. Ważne jest, żeby w życiu sobie umieć to wszystko rozgraniczyć i jeżeli zrobimy to dobrze i skupimy się na e-sporcie, na pewno nie pożałujemy.
Kochajcie esport! <laughs>